Skały wapienne, wykrywanie, przeróbka oraz jakim reakcjom ulegają. Mamy następujące skały wapienne w naturalnym środowisku. Jest to wapień, marmur i kreda. Można je pozyskiwać i przerabiać. I podstawowym, charakterystycznym składnikiem tych skał jest sól węglan wapnia po prostu, C A C O trzy, a ten minerał nazywa się kalcyt. I jak wykryć te skały wapienne wśród innych skał? I teraz wykrywamy właśnie ten główny składnik, czyli węglan wapnia, co bardzo prosto można ten węglan wapnia wykryć. I bierzemy sobie skałę jakąś wapienną, wapień, marmur, kredę, ale także skorupki jaj zawierają dużo C A C O trzy, czyli węglanu wapnia, oraz bierzemy sobie jakąś inną skałę, która nie ma tego węglanu wapnia w swoim składzie, więc nie jest skałą wapienną. I co zauważamy tam, gdzie mamy skałę wapienną i skorupki jaj, czyli gdzie składnikiem jest węglan wapnia, zauważamy po kapnięciu kwasem solnym, zauważamy charakterystyczne pienienie się, czyli wydziela się jakiś gaz. I teraz to są nasze obserwacje, pieni się i wydziela się gaz. Ale jaki gaz się wydziela, to też łatwo sprawdzić. Skoro mamy do czynienia z węglanami, wykrywamy węglan wapnia, to podejrzewamy, że będzie wydzielał się dwutlenek węgla. I sprawdźmy to. I widzimy, że jeżeli jakiś wapień zalejemy kwasem solnym i damy do wody wa-, wody wapiennej, ewidentnie woda wapienna mętnieje, więc tym gazem jest dwutlenek węgla. I mamy obserwację, że woda wapienna mętnieje. Dlaczego? Jeżeli wydziela nam się dwutlenek węgla, to potwierdza nam to, że tam była właśnie skała wapienna, której głównym składnikiem jest C A C O trzy. No bo jak wiemy z soli, węglany poddane jakimś kwasom mocniejszym od kwasu węglowego, bo tutaj mamy węglany, a wę-, kwas węglowy jest bardzo słaby, więc tutaj większość zdecydowana kwasów jest mocniejsza, będzie wypierać ten kwas z węglanów, a on migusiem rozpada się na wodę i dwutlenek węgla, czyli na to, z czego powstał, bo my wiemy z kwasów, że woda plus dwutlenek węgla daje nam kwas węglowy, jest on nietrwały i on się rozpada na właśnie dwutlenek węgla i wodę. Więc tutaj węglany w ogóle wykrywamy w ten sposób, że wypieramy tutaj kwasem, gdzie powstaje jakaś sól. W tym przypadku wiadomo, że chlorek wapnia, no bo co innego, oraz właśnie dwutlenek węgla i woda. W związku z tym, jeżeli Pieni nam się, a tym gazem jest dwutlenek węgla. Co możemy sprawdzić wodą wapienną, to ni mniej, ni więcej będzie to węglan. W przypadku skał mamy tutaj do czynienia z węglanem, konkretnie wapnia. I teraz, co się dzieje tutaj? Dlaczego woda wapienna mętnieje? Ano, mętnieje z tego względu, że zachodzi reakcja dwutlenek węgla, który tu się dostaje, plus wodorotlenek wapnia, a woda wapienna jest wodorotlenkiem wapnia. Powstaje nam z powrotem węglan wapnia, który jest biały, w postaci takiego mętnego osadu tu nam się będzie wydzielał, no i woda. W związku z tym ten węglan wapnia tu z powrotem powstaje, zamącając przejrzystą wodę wapienną. I teraz jakim reakcjom ulega ten węglan wapnia? No to po prostu bierzemy sobie wapień, skałę wapienną jakąś, podgrzewamy tutaj ten iksior, palenisko, rozkład termiczny i grzejemy, grzejemy, w pewnym momencie widzimy, że gaz się wydziela, mało tego, powoduje on mętnienie wody wapiennej, więc powstaje nam na pewno dwutlenek węgla. Czyli rozkład termiczny węglanu wapnia mamy i w wyniku czego powstaje dwutlenek węgla, no i co innego, zostaje nam tutaj C A O, jeżeli C O dwa nam tutaj ujdzie. W związku z tym mamy rozkład soli na tlenek metalu i tlenek niemetalu. Dwutleneczek węgla się nam tu wydziela, ale nam chodzi przy tym rozkładzie termicznym, który się stosuje przy wapieniach na skalę przemysłową, bo powstaje nam tak zwane wapno palone. Jest to tlenek wapnia chemicznie, ale zwany jest wapnem palonym, bo powstaje w wyniku rozpadu termicznego tej właśnie skały wapiennej. I jest to taki biały, bardzo suchy proszek. W sklepie budowlanym można go kupić i jest on bardzo higroskopijny, czyli pochłania wodę. I w związku z tym ten tlenek wapnia, to wapno palone, Można poddać reakcji gaszenia tak zwanego wapna palonego, czyli zalania go wodą. I my wiemy z reakcji z wodorotlenków, że tlenki metali aktywnych z pierwszej, drugiej grupy z wodą dają wodorotlenki. No i jeżeli zalejemy to wapno palone, ten tlenek wapnia wodą, powstaje nam wodorotlenek wapnia po prostu. Ale w nas, przemysłowo, handlowo zwane jest to wapnem gaszonym. Jest to taka biała breja używana w budownictwie, dodawana do zaprawy murarskiej. Dlaczego ona jest dodawana i co się z nią dzieje? Jest to, gdyż zachodzi reakcja twardnienia zaprawy murarskiej. Jeżeli mamy w zaprawie murarskiej właśnie te C A O H dwa razy wzięte, to pod wpływem dwutlenku węgla w powietrzu powstaje nam znowu węglan wapnia, czyli skała wapienna uformowana po naszemu, czyli tak jak sobie tą zaprawę zalejemy, no i woda, która nam tu odparuje. Ale do zaprawy murarskiej dodajemy także piasek, czyli tlenek krzemu S i O dwa, który także reaguje z wapnem gaszonym, tworząc także twardą sól. Jest to krzemian wapnia, to był węglan wapnia, to jest krzemian wapnia, no i mamy twardy beton, składający się z węglanu wapnia, krzemianu wapnia. Ale skały wapienne nie są odporne na działanie czynników atmosferycznych i zawarty w nim węglan wapnia reaguje z wszechobecnymi w przyrodzie substancjami, a mianowicie dwutlenkiem węgla i wodą, tworząc rozpuszczalny wodorowęglan wapnia. Węglan wapnia jest nierozpuszczalny w wodzie, tworzy skałę, natomiast powstały w wyniku tych reakcji wodorowęglan wapnia już jest rozpuszczalny w wodzie, dlatego skały wapienne są wypłukiwane i podlegają tak zwanym zjawiskom krasowym, czyli naturalnemu niszczeniu się skał pod wpływem czynników środowiska.